No, przyjechaliśmy w niedzielę, nie wiem, który to dzisiaj jest, ale po dwudziestym czwartym w każdym bądź razie, czy szósty, jakoś tak, na płaskowyż, polatać sobie. Tu już Janek swojego, e, e, swój e, napęd odpalił. Waldek już tam moim gdzieś pojechał. Zaraz przyjedzie, mam nadzieję. No chcemy sobie dzisiaj polatać. Wiaterek jest taki, powiedzmy dwa i pół, może góra trzy metry, chociaż I C M straszył czterema. No może i tam będzie w pewnych momentach, ale zobaczymy. Waldi tam coś, aha, zawraca, kurczę, wjechał jakąś kolejnę. W palnik mu i jazda. Tutaj, tutaj Jaśko ze swoim bolidem. Pokażemy go, bo już jeździł. No, nie zadymiał, ale jeździł. On ma z przodu, kurczę, deskę snowboardową. No ja takowej nie miałem, więc zrobiłem tak, jak miałem, co nie? Waldi już jedzie. Waldi jedzie, przedziera się przez te, przez te chaszcze, przez ten śnieg. Ach, kurczę. No ciężko będzie ruszyć w tym śniegu. Coś mi się wydaje.
Właśnie? Co? A jak zadymiarz idzie. <laughs> Jak zadymiarz idzie. Wszystko idzie do góry. To deski ma za, za, za ostre.
Ale zdaję egzamin.
<laughs>
I się rano to wymyśliłem.
Ale jajka masz wymrożone, ale nie mokre, nie?
Wykorzystać pokrowiec. <laughs> Przeproszony.
Ja będzie chciał trochę konwojera zrobić.
Położę do tyłu? Chociaż raz. Wytrzepię, kurwa. Wytrzepałem? Wytrzepałem. <laughs> Jasiek, teraz ty startujesz. Ale super się lata, Jaśko, kurczę.
Masz.
No, tylko wiesz co, przy konwojerach trzeba uważać, jak się wpadnie przednią nartą kurczę, w te, w kolejne, to wtedy może tak trochę telepnąć. Dawaj w górę. Ja już go, e, trochę polatałem sobie, ale pokażę, co się robi na świecy. Ile tego lodu tam się tworzy. Nie wiem, czy to będzie widać. No, teraz Janek będzie latał. Ja już sobie trochę polatałem. Teraz Jaśko. Będziemy jego filmować.
Idzie ładnie, ładnie, ładnie. No nie, no teraz to wystartuje, Jaśka, krótko. O, za mocno. Ja tutaj zoomem potraktowałem. Bardzo ładnie. O. Czyli ja i Jaśko daliśmy sobie radę. Narty bardzo ładnie pod kątem do góry. Gdzieś tu mi zniknął, tutaj. No, tylko ja mu stoję na drodze tutaj, ale myślę, że mnie minie. Trochę wysoko, Jasiek, na konwojery. Ale ładnie Simko pracuje. Wiaterek zero zero nic. No, ach tam. Ostro poszedł w górę. Ostro w górę. Kolejne zajście Janka. Może uda mu się dziś teraz konwojera zrobić. No coś jest takiego dziwnego, że na płaskowyżu jakoś do góry podnosi te nasze nutki. Tak jakby jakiś bąbel był powietrza tutaj. A nie, dotknie teraz ziemi. Znaczy śniegu chyba, Jaśka. No. Będzie coś z tego? Nie. Do góry jeszcze raz. No, jedni z pieskami chadzają, a inni w powietrzu latają. O. Chyba Jaśka teraz zrobi konwojera. A, poszedł. No, przy konwojerach trzeba uważać, żeby przednią płozą w jakąś kolejnę nie wpaść. Wtedy o, trzeba by trochę, trochę być zaparty o podnóżki. Utrzymać kierunek. Kolejne zajście Janka.
Oj, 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 oj. Ach, chyba, że chciał wyłączyć. I jak się latało, panie pilocie?
Zimno.
<laughs> To ja...
Pod wiatr cały czas miałem.
Pod wiatr miałeś. <laughs> To teraz... Ale silniczek elegancko, równiutko pracował, Janek.
Nie, nie dałem mu do wolnych obrotów zejść, wiesz?
Aha, nie dałeś mu? No ja teraz spróbuję, kurczę, tak mu w palnik dać swojemu i odpuścić trymerki.
A ty jeszcze będziesz startował?
No jasne.
No patrz, ten kurwa zawziętota, no.
No. <laughs>
E, nukleony są super, kurwa. Super skrzydełka, ja pierdolę.
Kurde, nie udało mi się go położyć do tyłu. No, ale chciałem ze spirali wejść do lądowania, kurczę, to jakoś tutaj podnosi. Ale twoje skrzydełko, Janek, się lepiej słucha niż moje, wiesz? Tak jakoś mięciutko się wystartowało, dosłownie, no nie czułem żadnych oporów na taśmach.